Jestem w stanie w to uwierzyć, że ona nie zorientowała się i
No widzisz, a ja nie byłem w stanie uwierzyć w to, że ktoś może cały czas patrzeć w ścianę podczas, może nie najdłuższego, ale przynajmniej trwającego kilka minut ścinania włosów.
nie w sytuacji, w której jesteś zaresztowany i za najmniejsze choćby przewinienie mogą cię zabić. Przecież było powiedziane podczas tej retrospekcji na temat tego obozu koncentracyjnego, że wszyscy po prostu nawet nie patrzyli w oczy ludziom, którzy byli z obsługi. To jest rzeczywisty fenomen, ponieważ nawet w czasach rzeczywistych, kiedy ludzie, którzy byli modni w latach trzydziestych i czterdziestych w Niemczech, pędzili w obozach zagłady całe dziesiątki tysięcy ludzi do komór, tych ludzi tam w tym obozie nie było więcej niż kilkadziesiąt albo kilkaset i to w takich mniejszych wolumenach.
Tak, tylko że, że to nie były obozy aresztanckie, jakby pokazywało, że, że
Nie no, Auschwitz-Birkenau to był obóz, gdzie był obóz zagłady i był obóz koncentracyjny i tam był, dochodziło do selekcji. I nadal całe tysiące ludzi mieszkało w tym obozie za zasiekami i tam pracowało.
No dobra, ale w każdym razie ja uważam, że jest mało prawdopodobne, żeby aż tak ograniczyć swoje takie zwykłe ludzkie odruchy, jak choćby zerknięcie na kogoś, kto wchodzi do pomieszczenia, kto goli ci głowę, żeby zerknąć w ogóle na jego twarz, no ale to okej.
Dobra, inny, inny przykład. Dobra, inny przykład. W latach, nie pamiętam, nawet sześćdziesiątych, siedemdziesiątych przeprowadzono eksperyment. Wrzucono szczura do wody, do wiadra. Wiadro było wysokie, więc szczur nie miał możliwości wspiąć się i po paru minutach...
Kurde, uwielbiam rozmowę z inteligentami. Zawsze jakiś eksperyment, kurde, że szczury to małpy, jak nie małpy to gołębie.
Ech.
Jak...
Dobra, w każdym razie, po paru minutach po prostu ten szczur tonął, tak? Przeprowadzono drugi eksperyment, gdzie szczur właśnie przez parę minut był właśnie w tej wodzie, potem go wyłowiono, a następnie ponownie go wrzucono do tej wody. Jaki był rezultat? Ten szczur przez kilka godzin pływał w tym wiadrze, ponieważ miał nadzieję, że ktoś go uratuje. A ten pierwszy szczur, on już się dowiedział, że okej, nic mu nie pomoże, to jest przedłużanie jego agonii. Więc tutaj, jeśli człowiek zostaje wrzucony w sytuację, gdzie on jest przekonany, że nie ma żadnej nadziei, że zmieni się jego los, to oznacza, że taki człowiek po prostu będzie upodlony, będzie do wszystkiego podchodzić z apatią i nawet właśnie nie będzie spoglądać w oczy prześladującego go człowieka. Więc tutaj ja akurat pod tym względem jestem w stanie w stu procentach uwierzyć, że taka osoba byłaby w stanie uwierzyć, że to wszystko było częścią prawdziwego więzienia. Ja jedyne co mam z tym, to po jaką cholerę V potrzebne było atrapa prawdziwego więzienia.